Dzień dobry, witam Was dzisiaj na Iberyjskim Zamku i będę miał tutaj do zrobienia fragi lekkim, średnim czołgiem. W moim przypadku oczywiście wchodzą w grę Pantery, a na początek Pantera F. Yy, gramy na jeden punkt na środku mapy i będę chciał sobie tutaj wjechać w jakąś uliczkę w mieście, zająć odpowiednio dobrą miejscówkę, tak żeby się móc wstrzelić w pojazdy czerwone, które na ten punkt będą chciały wjechać. Jak gra tutaj w miasteczku jest dość niebezpieczna, dlatego że nie wiadomo skąd może się przeciwnik pokazać. No ale jakoś grać trzeba, a ja jestem w pierwszym, w pierwszej takiej uliczce, w pierwszym miejscu, gdzie mam zamiar jakieś fragi sobie porobić. Trochę czerwonych już się wyświetla. No i jedzie tutaj przeciwnik. O właśnie, V K trzydzieści zero dwa. To jest to, to na tym polega właśnie gra w miasteczku, że nie wiadomo skąd się można na strzała nadziać, tak jak ta V K dostała od, ode mnie. I drugą, yy, no tutaj strzał nieudany, kolega mi zasłonił, troszkę za późno strzeliłem i M osiemnaście ocalała. No tak jak mówiłem, innym sposobem na zachowanie pojazdu w grze w mieście jest częsta zmiana pozycji. Uciekać z tych miejsc, gdzie się wcześniej strzelało, tak żeby czerwoni nie wiedzieli, gdzie szukać naszego pojazdu. Wyjeżdża tutaj ciężki pojazd M cztery A trzy E dwa. Nieudany ten strzał, pancerz nieprzebity. Kolega w M cztery ucieka i przepłacił tą decyzję stratą czołgu po strzale w przednie kółko. Duży kąt. V K trzydzieści zero dwa. Za trafienie krytyczne, a od boku do mnie strzela M osiemnaście. No i straciłem gąsienicę po tym, jak V K zniszczył drużynowy. Ja zniszczyłem M osiemnaście. No i teraz trzeba tą gąsienicę naprawić. Szczęśliwie moja Pantera jest ustawiona tak, że mam tutaj przestrzał. Mogę się bronić.
No tylko, że nikt tutaj przyjechać na razie przynajmniej nie chce. A po mojej prawej stronie jest dwóch przeciwników. Przyjechało M trzydzieści sześć. Kolega nie trafił, ja skończyłem naprawy. M trzydzieści sześć zniszczone. Wyrzucam artylerię na czerwonych, którzy w tej chwili przejmują punkt i uciekam stąd, bo już mogę. Tak jak mówiłem, trzeba często zmieniać pozycję. Wyświetlony T trzydzieści cztery. Zniszczony. To chyba on przejmował ten punkt. Bardziej po lewej jest jeszcze jeden przeciwnik, tylko że jego z kolei już nie widzę. Wyjechałem troszkę za daleko, za rogu tego domu i dostałem uszkodzenia od teciaka. Straciłem gąsienicę, straciłem przekładnię. Wystawiony dym, żeby nie ułatwiać teciakowi strzelania. Próbuje mnie wymacać K M M. Tutaj przede mną jest T trzydzieści cztery pięćdziesiąt siedem. Wjechał na kapa, przejmuję go, ja lekko wycofuję tak, żeby nie mieć już, nie dawać okazji tamtemu teciakowi do strzelania do mnie. Strzał do T trzydzieści cztery pięćdziesiąt siedem nieudany. No i teraz wymieniliśmy się strzałami. T trzydzieści cztery pięćdziesiąt siedem zniszczony, ale ja straciłem następnych załogantów. Nie mogę już się, już ich uzupełnić i teraz będę musiał grać z, tylko z dwoma załogantami. Przed punktem czerwoni zostali zniszczeni. I znowu od lewe, od prawej strony jedzie dwóch następnych graczy. Nasi przejmują w tym momencie kapa. Ja obróciłem panterę, no i jadę do tych yy, czołgów przede mną. Pierwszy z nich to jest M cztery A trzy. Mocno skontowany, ale strzał wszedł w magazyn. T trzydzieści, T M cztery zniszczone. No i przede mną jest pelotka. Za mną jest niszczyciel. Niech się drużynowi nim zajmą. Mają dużą przewagę, powinni dać sobie radę. Ja będę polował na pojazdy, które już tutaj z respa będą chciały wyjechać. Ponownie wyświetlona pelotka i to całkiem blisko mnie.
No ale źle jestem ustawiony, nie mam możliwości, żeby do niej strzelić. Za to tutaj jest P Z cztery H. Trafienie krytyczne, zniszczony silnik z obrażeniami działonowy, więc spokojnie czekam na przeładowanie. Jeszcze tam wysłana artyleria. P Z zniszczona, następnie po, następne podświetlenie na M cztery A jeden. Nie wiem, czy on będzie chciał tutaj wyjechać, z której strony, czy z prawej, czy z lewej. Oczyszczam sobie widok, niszczę te, ten płot. No i jest po mojej prawej jeszcze jeden średni pojazd. Następne M cztery. Dostał trafienie krytyczne. Czekam na przeładowanie. Przy dwóch załogantach to trwa bardzo długo. M cztery do mnie nie strzelała, nie wiem dlaczego, ale to już mnie nie obchodzi, bo przede mną jest P T siedemdziesiąt sześć. Ponownie długie przeładowane i na szczęście udało się P T zniszczyć, zanim mógł do mnie strzelać. Cały czas te M cztery A jeden, teraz zginął. S U osiemdziesiąt pięć ściągnięty przez drużynowego, no i dwie pelotki na respie po prawej stronie. Jedna z nich w tym momencie zginęła, a wyświetlił się po lewej Tygrys E. Mocno schowana wieża. Tygrys zniszczył A R L czterdzieści cztery. Ja podjeżdżam sobie bliżej do tego wraka, zanim będę chciał się chować. Przeskoczyła tam M osiemnaście. Pojechałbym za nią, ale ten tygrys tutaj bardzo mocno do mnie strzela. Wieża za wieżą. Mam nadzieję, że taka kryjówka starczy. Artyleria wyrzucona na pelotkę. Za chwilę bitwa będzie się kończyła. Jeszcze raz próba strzelania do tygrysa. No i udało się trafić, krytyka włożyć z obrażeniami działonowy i dowódca. Jeszcze próba, chcę podjechać do tego tygrysa, ale w tym momencie bitwa skończona. Jednym czołgiem, jedną panterą przejechana cała i zaliczone zadanie dzienne. Ostatnich jedenaście potrzebnych fragów w tej bitwie udało się zrobić.
I z mojej strony to już wszystko. Dla chętnych zostawiam statystyki. Cześć!